Witajcie w mocnym poniedziałku. Dzisiaj Wolfie's Blended Scotch First Release. Whisky blendowana. Pamiętacie Roda Stewarta i jego hit Forever Young? Facet niedługo będzie miał 80 lat i bardzo dobrze się trzyma, bo pije whisky, eliksir wiecznej młodości Forever Young. A teraz mamy Wolfie's Whisky z Loch Lomond, firmowaną właśnie przez Roda Stewarta, dojrzewającą w beczkach po bourbonie. Zapach jest kremowy, mamy delikatną nutkę ziołową, mamy owoce, zwłaszcza morele, ale też suszone morele. W smaku lekko pikantność. Możemy znaleźć na przykład imbir, pieprzność, kwaskowe jabłka, cytrusy, czekoladę z chili. W finiszu pomarańcze, imbir, nutka cynamonu i kwaśno-gorzkie jabłka. Taka jest whisky od Roda Stewarta. A ja mam jak zwykle pytanie konkursowe. W którym roku urodził się Rod Stewart? Osoby, które odpowiedzą, wśród nich wylosuję sampelka whisky z destylarni Loch Lomond. Tyle na dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym mocnym poniedziałku.